Pani poseł. W imieniu koła Kukiz piętnaście zapraszam, głos zabierze pan poseł Marek Jakubiak. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ja odnoszę wrażenie, że przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji ma jedną wadę. Dziś to wybrzmiewa. Ta wada to jest to, że nie jest z Platformy Obywatelskiej. Odnoszę wrażenie, że gdyby był, zupełnie inne oceny by były jego pracy. Ale powiem tak, że proszę Państwa, na naszych oczach dzieją się bardzo dziwne rzeczy i chciałem o tym właśnie dziś z tego miejsca powiedzieć. Otóż dochodowe spółki, spółki, które miały reklamodawców, spółki, które funkcjonowały dość sprawnie, wydaje się, dziś postawione są w stan likwidacji. Dla mnie jest to działanie na szkodę tych spółek i powodowanie, że na przykład ciąg reklam, czyli przychody reklamowe, przepłynęły do prywatnych stacji telewizyjnych. Jest to działanie na szkodę Skarbu Państwa. Czy to się komu podoba, czy nie, kiedyś do tego tematu trzeba będzie wrócić. Mówimy o miliardach złotych. Pamiętamy, że dofinansowanie wtedy telewizji, która bardzo inwestowała wtedy w nowoczesny sprzęt i przechodziła z generacji starszej do najnowszej generacji studiów telewizyjnych, nazywaliście nonszalancją poprzez płacenie dwóch miliardów złotych zamiast, pamiętamy, na dzieci chore na raka, na onkologię ogólnie i tak dalej. Ja się chciałem zapytać, co się z tymi pieniędzmi dzisiaj dzieje? Czy to nie jest przypadkiem tak, że dzieci już wyzdrowiały w waszym mniemaniu, a cztery miliardy prawie już przekazaliście na telewizję, która dziś jest w dramatycznej sytuacji? Czy dziennikarze, których żeście napadali wtedy, mówiąc, że zarabiają Bóg raczy wiedzieć ile, to dzisiaj w T V P Info i w T V P oni już nie zarabiają tyle? Czy przypadkiem nie jest tak, że trzydzieści procent więcej zarabiają? I oczywiście nie powiem tutaj panu posłowi z Platformy Obywatelskiej, że miał paskudne wystąpienie, bo pani marszałek się zaraz zdenerwuje, więc ja powiem, że nie podobało mi się to. Nie, nie podobało mi się to wystąpienie, dlatego że po pierwsze miałem, e, miałem możliwość występowania w telewizji e, państwowej e, wielokrotnie i nikt nie odważył się napisać mi, co mam powiedzieć. Nikt. Jeżeli to nie był pluralizm, to co to było? Bo jeżeli chodzi o to, co pani Leo mówiła, pani poseł, że zapraszano kogo chciano, no to ja chcę państwu przypomnieć, że żeście nie chodzili do telewizji w ramach buntu przez parę lat. Dlatego tam was w tych procentach nie ma. Natomiast te programy, w których ja brałem udział, zawsze był przedstawiciel opozycji. I teraz do, idziemy do, do celu. Wasza telewizja nie zaprasza Kukiz piętnaście od samego początku, a jest to już prawie sześć miesięcy. Taki mamy pluralizm. Tam mogą występować jedynie wybrani przez was ludzie, którzy mówią to, co wy chcecie słyszeć.
Na tym zakończyliśmy.
Teraz jeżeli chodzi o pana wypowiedź pana posła Marka Jakubiaka, no bardzo dziękuję za, za to pokazanie różnicy pomiędzy moją postawą a postawą kogoś, kto należałby do Platformy Obywatelskiej. Natomiast chciałem powiedzieć, że nie należę do żadnej partii i także uważam, że działania podjęte przez ministra Sienkiewicza w sprawie likwidacji spółek to są działania na szkodę spółek i złożyłem w tej, w tej kwestii zawiadomienie do prokuratury zaraz na początku, gdy się to wszystko działo.